Jeżeli ktoś nie pamięta, jak żyło się za Platformy Obywatelskiej i że Donald Tusk cofnął Polaków o kilka wieków do tyłu, o kilka wieków do tyłu, bo, z, bo zrobił z nas kraj koczowniczy, że ludzie musieli wyjeżdżać z Polski do Wielkiej Brytanii, do Irlandii, no to brawo.
Wieków?
Jak ktoś się cieszy, że wraca do Polski dezerter, ten, który odszedł z naszego kraju, żeby sobie zarabiać lekkie euro.
Ja nie wierzę Tuskowi.
Zniszczyli wszystko i dziś chcą udawać, że pomagają? To jest kpina jakaś.
A few moments later.
Nie ma, nie ma, nie ma ludzi nieważnych. Nie ma nieważnych spraw. I myślę, że obecność pana Michała Kołodziejczaka, jego partnerek, partnerów Agrounii na naszych listach, to jest potwierdzenie tego.
Proszę Państwa, dzisiaj mamy stan wyższej konieczności. I ja wierzę w to i zrobię wszystko. Wygramy z PiS-em.
Tusk cofnął Polaków o kilka wieków do tyłu.